Dzisiejszy podcast chcę poświęcić sprawie wojny w Izraelu i takiej ogólnej refleksji w podstawie tego, czym bombardują nas media, a bombardują nas nieustannie bardzo tragicznymi, wstrząsającymi, przerażającymi tytułami. Ja sama dokopałam się do paru cytatów, które zresztą widzicie w miniaturce i w opisie tegoż filmu. Mnie ogólnie nie interesują żadne ruchy na froncie w wojnie pomiędzy Izraelem a Hamasem, ani kolejne działania militarne. To wszystko tak naprawdę nie ma znaczenia przy prawdziwych celach tej wojny, ukrytych jednak. I na pewno trzeba umieć czytać między wierszami, by dowiedzieć się, o co tak naprawdę chodzi i co tak naprawdę dzieje się na Bliskim Wschodzie. Z tego, co przeczytałam z krzykliwych nagłówków w social mediach, to na przykład dokopałam się do informacji, gdzie muzułmanin wręcz jest zachwycony chrześcijańskim przesłaniem i naszą religią i mówi w Fox News o okrucieństwie terrorystycznej organizacji Hamas, która tak naprawdę jest organizacją religijną. I wysyła do Ameryki wręcz mrożące krew w żyłach ostrzeżenie. Mówi o tym, że prawdziwe oblicze konfliktu na Bliskim Wschodzie to tak naprawdę woj- wojna religijna. Określa on Hamas jako barbarzyńską organizację, która chce ustanowić swoje prawa, rodzaj kalifatu, swoją władzę na terenie Izraela. I jego zdaniem konflikt ma zdecydowanie fundamenty w religii, w różnicy w poglądach religijnych. I kolejny nagłówek: Iran rozpoczął wojnę światową. Tutaj mówi były urzędnik Departamentu Obrony w Fox Business znowu. Twierdzi, że Iran już rozpoczął trzecią wojnę światową, już uzbrojony w nuklearną broń jest gotów do tego, by rozpocząć działania, czeka tylko na odpowiedni moment. Na razie korzysta z Hezbollahu w Libanie, który zresztą jest finansowany przez Iran. Jak wiemy, tego potwora na Bliskim Wschodzie, jak to on wyraził, wyhodował sam reżim amerykański, administracja U S A i polityka w ogóle Stanów Zjednoczonych. I jak zauważył właśnie ten urzędnik departamentu, Iran zdwaja swoje zastępcze siły, którymi są właśnie siły Hezbollahu, do walki z największym sojusznikiem U S A, Izraelem. Dziennikarze sądzą, że Iran jako państwo uzbrojone w broń nuklearną jest wręcz wzmacniany od dawna przez politykę właśnie ostatnich rządów prezydenckich U S A i dlatego Iran absolutnie nie boi się wkraczać do wojny. Na razie w sposób niebezpośredni w tej wojnie bierze udział, ale jednak bierze w jakiś sposób udział, tak jak mówimy, przez działania Hezbollahu. Z kolei Trump mówi o tym, że stoimy przed trzecią wojną światową, że jest ona coraz bliżej. To nie będzie wojna, jaką znamy z historii, z rakietami, prawda, z samolotami, nalotami.
bombami, ale to będzie wojna z wykorzystaniem już broni masowego rażenia, jaki do tej pory świat nie widział. I tutaj Trump mówi, że jesteśmy bardzo blisko tego typu właśnie wojny. Na całym świecie trwają też dysputy, czy obecny konflikt między Izraelem a Hamasem to wstęp w ogóle do trzeciej wojny światowej, ale mało kto dostrzega, że wojny, jakie toczą się na świecie równolegle, są niczym poligony, niczym wojna światowa pełzająca, można powiedzieć podzielona na konkretne regiony świata. Tak naprawdę odbywa się ona pomiędzy potężnymi graczami światowej polityki Rosji, Chin, U S A i w tym także mocarstwa na Bliskim Wschodzie, jakim jest Iran, bez wątpienia. Ogień artylerii wojskowej ogarnia i rozprzestrzenia się na kolejne regiony i widzimy, że to wszystko eskaluje na świecie. Więc mieliśmy najpierw Ukrainę. Izrael jest już gotowy do szturmu bojowego, podają dzisiaj dzienniki. Jednym z właśnie najbardziej takich ostrzegawczych, alarmujących i wstrząsających jest właśnie cytat tegoż urzędnika departamentu Business, Fox Business, który powiedział, że Iran już tak naprawdę rozpoczął trzecią wojnę światową. Kolejny cytat: Izrael jest już gotowy do szturmu bojowego na Hamas. Ameryka wysyła system obrony, Iran grozi ostrą reakcją. Ogłoszono alert dla całego świata, ponieważ konflikt wymyka się spod kontroli. Kolejny cytat: stoimy być może przed widmem wojny globalnej, mówi tutaj sam kardynał Schönborn, czyli widzimy, że głosy z hierarchii kościelnej również się rozlegają po świecie. Konflikt jakby nie było rozlewa się po świecie w formie na przykład protestów w europejskich miastach wskutek między innymi ataku na szpital w Gazie, gdzie zginęło przecież kilkaset Palestyńczyków, cywilów, bezbronnych ludzi chorych. Przez Europę zaczęła się przelewać dosłownie fala bardzo takich agresywnych protestów przeciwko Izraelowi. Z kolei imigranci z Berlina chcą zająć europejskie miasta i nawołują do okazywania nienawiści i przemocy obywatelom Izraela na całym świecie. Oskarżają Izrael o ludobójstwo. Narasta w świecie jawny widocznie już dla wielu antysemityzm. Sporo też komentatorów na świecie sądzi, że gdy izraelska armia wejdzie na teren Gazy, by odzyskać ponad stu pięćdziesięciu zakładników izraelskich z rąk Hamasu, którzy być może gdzieś są ukrywani w jakichś podziemnych korytarzach, o których cały świat wie, wówczas konflikt ma się rozlać ponoć na państwa nawet ościenne, nawet na cały świat. Takie są kolejne nagłówki z dzisiejszego dnia. Kolejny cytat, który znalazłam w mediach. Nie wiadomo, czy Hezbollah włączy się w wojnę pomiędzy Izraelem a Hamasem, ale jeśli to zrobi, Izrael odpowie na pewno kontratakiem na niewyobrażalną skalę, który zasieje spustoszenie w Libanie. I tu powiedział to sam premier Netanyahu. Jak wspomniałam, metropolita Wiednia, kardynał Schönborn, cytuje: Powiedział, że od czasu brutalnego ataku Hamasu na Izrael jesteśmy o kolejny krok przybliżający do globalnego konfliktu. Franciszek z kolei mówi o wojnie światowej w kawałkach. Chiny zaś wysyłają na Bliski Wschód sześć okrętów wojennych w obawie, że konflikt między Hamasem a Izraelem może przerodzić się w wojnę światową. Przywódca Chin Xi Jinping powiedział, że wyjściem z wojny między Izraelem a Hamasem jest utworzenie niepodległego państwa palestyńskiego. I kolejne nagłówki, tym razem jeśli chodzi o trzecią wojnę światową, która odbywa się w Kościele. Tak, można powiedzieć, że trzecia wojna światowa już się zaczęła i rozgrywa się w Kościele Franciszka. Nie katolickim oczywiście, ale Franciszka. To już jest kościół, myślę, zbliżony do katolickiego, ale już nie katolicki, dlatego że tęczowy, synodalny synod o synodalności, który zamierza wprowadzić kobiety kapłanów, reinterpretować na nowo Pismo Święte, błogosławić pary tej samej płci, prowadzić w ogóle instytucję księży bez celibatu. Można powiedzieć, że ten kościół stracił znamiona w ogóle katolickości i to trzeba jasno i wyraźnie wreszcie powiedzieć. Kolejny dowód na to, że Kościół katolicki, ten rzymski, przestaje być rzymski i katolicki, to jest powołanie na stanowisko prefekta dykasterii nauki wiary. Kiedyś to była Kongregacja Nauki Wiary, wcześniej było Święte Oficjum, dzisiaj Dykasteria Nauki Wiary, na czele której stoi kardynał Manuel Fernandez. Powiedzmy sobie też wprost, <laughs> jasno, że jest to po prostu jawny heretyk, rewolucjonista, który ma tutaj odgrywać rolę strażnika wiary ortodoksji. Oczywiście jest to godne pożałowania. LifeSite News zadał pytanie kardynałowi, czy błogosławienie homoseksualizmu albo par homoseksualnych jest błędne zawsze, a odpowiedź kardynała Fernandeza brzmi tak. Kościół zawsze mówił, że związek homoseksualny nie jest błogosławiony, bo Kościół ma jasną definicję małżeństwa, czyli związku mężczyzny i kobiety, otwartego na nowe życie. Tylko to nazywane jest matrymonium, małżeństwem. Tylko o tej rzeczywistości mówi się w ten sposób, dlatego błogosławienie, które mogłoby wywołać zamieszanie i nie być klarowne w tej sprawie, nie jest dobre dla Kościoła. Być może jednak oni również potrzebują błogosławieństw. Nie tylko jedna pojedyncza osoba, ale dwie, które proszą o błogosławieństwo, bo chcą być wierne wobec Boga, chcą być lepsze, chcą wzrastać w chrześcijańskim życiu. Błogosławieństwo nie jest sakramentem. Nie musimy obwarowywać prostego błogosławieństwa tymi samymi warunkami, którymi obwarowujemy sakrament. Błogosławieństwo jest znakiem pracy duszpasterskiej dla każdej osoby w każdej sytuacji. Żeby udzielić błogosławieństwa, nie musimy mieć żadnej wiedzy o ludziach, o ich chrześcijańskim życiu, moralności i innych sprawach. Czyż to nie jest istna mowa wilka w owczej skórze? Czy to nie jest wręcz uderzenie w samo sedno doktryny katolickiej, ortodoksyjnej, czyli zdrowej nauki prawowiernej? Czy Jezus błogosławił grzeszników, znając ich serca i dusze? Czy najpierw ich błogosławił, nie interesując się ich grzechami i życiem, albo za darmo, bez wymagań ich rozgrzeszał? Czy raczej najpierw wyciągał dłoń, by ich nawrócić ku swej miłości, a potem wyraźnie grzmiał: nie grzesz więcej, idź w pokoju, by cię co gorszego nie spotkało?
Jak postępował z celnikami, z grzesznicą Magdaleną, Marią Magdaleną. Zawsze Chrystus ich nawracał, mówił wprost, nie grzesz więcej, nawróć się, wyjdź ze swojego bagna grzeszno- grzechu. I nigdy nie było błogosławieństwa bez postawienia warunku, bez skruchy, bez przemiany serca, bez to, totalnego, całkowitego nawrócenia. A tutaj kardynał, który stoi na czele dawnego świętego oficjum, <laughs> czyli strażnika naszego depozytu, naszej reguły wiary, świętej tradycji, mówi, że nie musimy się w ogóle interesować, kto jak żyje. Możemy błogosławić nie tylko jedną osobę, ale dwie naraz, które ewidentnie mają cel, żeby założyć rodzinę, adoptować dziecko i być czymś w rodzaju małżeństwa, dlatego że to jest legitymizowane już takie instytucje tak zwanego małżeństwa, pseudomałżeństwa za granicą. Celem tutaj ma być pobłogosławienie, czyli udawanie, kopiowanie związku małżeńskiego i udzielanie przez nich samych, przed osobą, jaką jest kapłan katolicki, udzielanie sobie sakramentu małżeństwa. Jest to absolutny pastisz, uderzenie w samą istotę małżeństwa, do którego przyczynia się i przykłada rękę jawnie sam Rzym, sam papież, sam kardynał, który stoi na czele tak ważnej, kluczowej, strategicznej dykasterii, która tak naprawdę jest kongregacją nauki wiary. To jest nieprawdopodobne. I to taka luźna refleksja na dzisiaj. Przedstawiłam Wam parę cytatów. To, co się dzieje, na pewno tak szybko się nie rozleje po świecie. To pamiętajmy, że czynników, elementów, które decydują o rozpoczęciu jakiejkolwiek wojny, jest mnóstwo. To są czynniki gospodarcze, ekonomiczne, polityczne, religijne, współpraca międzynarodowa, globalna, ekonomiczna i tak dalej. Tu nie ma prostych rozwiązań i to wszystkie równania wcale nie są tak łatwo rozwiązywalne, jakbyśmy chcieli i tak oczywiste. Ale dzisiaj chciałam Wam przeczytać parę cytatów, które mnie zastanawiają i które zdecydowanie ciążą ku tezie, teorii, że jednak przed nami jest trzecia wojna światowa, że ona może w jakiś sposób gdzieś tam wybuchnąć, kiedy na przykład Iran stanie się stroną konfliktu, albo gdy na przykład Izrael wyląduje w Gazie i rozpocznie taki naziemny atak. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia niebawem.